Dobry wieczór, witam się z Tobą, kochana, na Zakątku Otulenia. Ja nazywam się Agnieszka Walendowski, jest mi niezmiernie miło Cię tutaj powitać i gościć dzisiaj w ten niedzielny wieczór. Będziemy szukały przesłania z kart intuicji. Karty już są gotowe i czy Ty już jesteś gotowa? Zajmij swoją wygodną pozycję, zamknij oczy i weź sobie kilka głębokich wdechów. I wydech. I wdech. I wydech. I teraz z kolejnym wdechem zacznij skanować Twoje ciało. Czyli zacznij iść od stóp do samej góry, zwracając uwagę z taką pełną uważnością na to, co płynie z Twojego ciała. Czy czujesz gdzieś napięcie? Już. I możesz sobie położyć rękę na tym miejscu, gdzie czułaś to napięcie. Możesz powiedzieć: słyszę, widzę Cię. Kiedy otworzysz oczy, ja wyciągnę dwie karty i myślę, że znajdziemy tam odpowiedź tego, co naprawdę się pojawiło właśnie w Twoim ciele i o czym to jest znak. Ja sobie wyciągnę pierwszą kartę i drugą. Czyli to jest moja prawa pierwsza, moja lewa druga. Pierwsza, druga, pierwsza. O, ale piękna karta. Ci ją pokażę. Karta numer 1. Dostrzegaj piękno życia i cuda, które już są w nim obecne. Przepiękna karta, jeszcze jej nie miałam okazji zobaczyć ani czytać, co ona kryje. Często skupiamy się na tym, czego nie mamy. Jeśli przywoływanie wizji życia, którą pragniesz stworzyć, wpędza cię w poczucie braku, tak naprawdę jeszcze bardziej oddalasz się od jej manifestacji. Aby otworzyć się na więcej obfitości, najpierw dostrzeż to, co już masz. To najważniejszy krok. Każda chwila spędzona w poczuciu braku odbiera ci moment, w którym mogłabyś cieszyć się pięknym i obfitością, jakie już teraz Cię otaczają. Zwróć uwagę na naturę wokół Ciebie, na kolor nieba i to, że rano możesz otworzyć oczy. Poczuj wdzięczność za swój oddech, za to, że możesz teraz przeczytać przesłanie tej karty, które przypomina Ci o pięknie świata. Jakbyś się czuła, gdybyś w pełni zakochała się w swoim życiu, a gdybyś zaczęła od tej chwili, jak zmieniłoby się Twoje postrzeganie tego tu i teraz? Ta karta zaprasza Cię właśnie do zmiany w doświadczeniu każdego momentu, do pokochania życia takim, jakim jest i dostrzegania w nim piękna i cudów. Dzięki temu jeszcze więcej wspaniałych rzeczy, okoliczności i chwil zacznie pojawiać się w Twoim życiu. No przepiękna jeszcze ta róża na tej karcie. O. Teraz karta numer 2. Też tej karty jeszcze nie miałam. Odpowiedz na wołanie Twojej duszy. Teraz jest najlepszy czas. No wiem, co się pojawi. Ta karta to znak, że Twoja dusza od dłuższego czasu dobija się do Ciebie z prowadzeniem, ale Ty nie pozwalasz jej w pełni podążać za głosem. Być może zachęca Cię do odważnej, nieznanej Ci drogi, na której boisz się postawić swój pierwszy krok. Ta karta jest wyraźnym sygnałem, abyś nie odkładała już dłużej działania, które jest natchnione mądrością Twojego serca. Zwróć uwagę na to, jakie myśli i wizje przychodzą do Ciebie, kiedy czytasz to przesłanie. Ty dobrze wiesz, o jakie działanie chodzi. Twoja dusza mówi: zaufaj mi, poprowadzę Cię z każdym krokiem. Doświadczymy razem pięknych rzeczy. To nie czas, aby zwlekać z działaniem. To czas, aby działać z odwagą i wiarą. Jestem i będę przy Tobie. Modlitwa. Przyłóż rękę do serca i powiedz na głos. Z odwagą i wiarą odpowiadam dzisiaj na wołanie mojej duszy. Uwalniam wszelkie lęki, obawy, zwątpienia. Jestem gotowa, jestem gotowa, jestem gotowa. Wskaż mi drogę w zgodzie z moim najwyższym dobrem. Piękne przesłanie jak zawsze. Jestem ciekawa, która karta dzisiaj do Was przemówiła i jak to się ma do obecnej Waszej sytuacji. Daj znać proszę w komentarzu. Ja ściskam Cię bardzo mocno i zapraszam na kolejny odcinek.